Siema widzowie, dzisiaj zagramy sobie w gierkę, która nosi nazwę Trzecia A M. Serio, Trzecia A M. A. I będziemy w tej grze, widzowie. Nie wiem, co robić. Heh. Ja siemaneczko widzowie, z tej strony ja Gamer, a dzisiaj gramy sobie w gierkę, która się nazywa Trzecia A M. Jak już wcześniej mówiłem. Mm. I tak. Zachęcam widzowie do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, jak ktoś chce. I tak, musimy w tej grze zrobić chyba popcorn. Tak, musimy sobie zrobić popcorn. O trzeciej w nocy. Spoko. W sumie chyba tylko tyle, bo nie możemy nigdzie wejść. Ja sobie może włączę telewizor, jeśli mogę. Nie mogę. Mamy fajny balkon, mieszkamy w jakimś, jakimś budynku, jakimś bloku. Musimy poczekać, aż się popcorn zrobi. Pierwszy raz widzę, w ogóle, w ogóle widzę popcorn w grze. Jak to się robi popcorn w grze. O, już, dobra. Okej. I co teraz?
Next tonight, three San Antonio police
A.
Officers approaching forty-six-year-old Melissa Perez early Friday after receiving a
Murder. Spider-Man, co jest? Pod G mogę w ogóle jeść popcorn.
It's the first day of summer and there's only one way to celebrate.
cut wires to a fire alarm at her apartment complex.
We're living in a motorhome. It's supposed
Co jest? Boring. Piosenka z Minecrafta.
Officers approaching forty-six-year-old Melissa Perez.
Widzowie, nie mam pojęcia, o co chodzi. Najpierw był jakiś Backroomsy, później jakiś Spider-Man, później... Oh, it's too late. Mogę jakoś wyjść z tego? O, mogę przybliżać. Uuu, fajnie, mogę widzę przybliżać. Ej, nice. Zacząłem wolniej chodzić. Ja nie wiem, czy powinien to... Spokojnie. To fuck. A tutaj...
Jesteśmy w backroomsach. Tak, dosłownie w backroomsach. To jest level cztery cztery cztery. Ała, moje uszy. Eee, czy ktoś mi wytłumaczy, co ja mam w tej grze zrobić? I czemu te drzewa z daleka wyglądają jak jakieś przypalone frytki? Hmm. Coś, czegoś, ten tego, nie mogę biegać, nie mogę, mogę jedynie przybliżać. No. To na pewno nie jest okolica, w której mieszkamy. To jest drzewo? To nie jest drzewo. To jest jakiś potwór czarny. What the fuck?
Next tonight, three San Antonio police
Damn, I was a dream, thank God. Damn, to był sen.
Officers approaching forty-six-year-old Melissa Perez early Friday after
Potrzebuję świeżego powietrza. Ten Spider-Man w tle. Co się teraz stanie? Co się teraz stanie? Co się teraz stanie?
It's the first day of summer and there's only one way to celebrate.
Coś się teraz stanie? Ktoś się teraz zabije albo coś takiego.
cut wires to a fire alarm at her apartment complex.
Pewnie, że tak. Thanks for playing. See you later. <laughs> No i ten Spider-Man w tle, what the fuck? Jeszcze Minecraft. Dobra, widzowie.
Officers forty-six-year-old Melissa Perez.
Ee, życzę wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, czegoś tam. Jeśli podobał wam się odcinek, zostawcie, widzowie, subskrypcję na moim kanale, łapkę w górę. Ja już nie będę przedłużał tego odcinka. Pa, pa.